Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z Kariery Bramkarzem, a dzisiaj czeka nas jeden mecz w Lidze Mistrzów z Barceloną i jeden mecz w Bundeslidze z Kolonią. Wiadomo, Barcelona to bardzo trudny rywal, ale my chcemy awansować dalej, więc trzeba i tą przeszkodę pokonać. Możemy sobie zobaczyć, czy były jakieś inne rozstrzygnięcia w Lidze Mistrzów. Tak jest. Manchester United zremisował jeden do jednego z Realem Madryt. Taki sam wynik padł w meczu Manchester City Inter Mediolan. Ogólnie na razie dużo remisów, my chcemy zwyciężyć, gramy u siebie na Allianz Arena, chcemy mieć jakąś zaliczkę przed rewanżem na Camp Nou, wiadomo, tam nie będzie łatwo o zwycięstwo, ale i tam możemy odnieść sukces, no bo wiadomo, jak chce się wygrać Ligę Mistrzów, to trzeba wygrywać na każdym możliwym stadionie. Pora zaczynać pierwsze spotkanie z Barceloną. Bayern spokojnie rozgrywa piłkę od tyłu, Rafinha, Hummels opanowuje piłkę, podaje do Drągowskiego. Drągowski mocno podaje, ale wprost pod nogi Messiego. Paco Alcacer blokowany. Jeszcze strzał Alby, ale bardzo dobra interwencja Bartka Drągowskiego w tej sytuacji. Popełnił błąd przy podaniu, ale teraz wszystko naprawił. Nie wiem, czy to do końca leciało w bramkę, ale lepiej to było obronić niż wpuścić głupi gol od słupka. Ale to nie koniec zagrożenia, będzie jeszcze rzut rożny. Grę wznowi Neymar. Neymar krótko podaje do Messiego, Leo Messi czy zacentruje? Tak jest, centra piąstkowanie Drągowskiego, dobitka Alcacera, ale pewnie wyłapana przez Polaka. Mamy już drugą połowę i Barcelona w natarciu. Zobaczmy, Samper. Samper bardzo ładnie podaje do Neymara. Czy Brazylijczyk opanuje piłkę? Tak jest. Neymar w polu karnym drybluje, podaje, ale Lahm pewnie przechwytuje piłkę. I koniec spotkania, rezultat zero do zera. No niestety remisujemy na Allianz Arena. Do Barcelony jedziemy z wielkimi nadziejami. Miejmy nadzieję, że odniesiemy tam sukces. Jeden strzał złapany, dwa sparowane, nota siedem przecinek zero. Najwięcej działo się w jednej akcji w tym spotkaniu, no to jest obrona Drągowskiego z piętnastej minuty. Dobre uderzenie Alby, ale Polak naprawdę fajnie zachował się w tej sytuacji. Tutaj nie jestem pewien, czy to leciało w bramkę, ale lepiej było interweniować. Bo to mogło wpaść od słupka, taka prawda. Nigdy nie wiadomo, jakiej rotacji dostanie piłka. I tutaj są dwie interwencje Ter Stegena, naprawdę fantastyczne. No tutaj jeszcze normalny strzał, dobra interwencja Niemca, odbija piłkę na rzut rożny, ale ta druga to naprawdę stadion świata. Fajna klepka Bayernu Monachium, mocne uderzenie, ale Ter Stegen naprawdę pokazał klasę. Ręki mu nie przełamało, więc zdołał obronić ten strzał. To są naprawdę trudne strzały, wystarczy, że mu przełamiecie dłoń i już od razu pada gol, no ale tym razem się niestety nie udało. Mecz bardzo wyrównany, myślę, że remis w pełni zasłużony.
Z zawodnikiem meczu Bartłomiej Drągowski. Wreszcie dostajemy ten tytuł. No, trochę trzeba było na to poczekać, ale wreszcie się udało. Trzy interwencje Drągowskiego, cztery Ter Stegena. Dziwię się, że Niemiec nie ma wyższej noty, a nie ma identyczną jak my, więc mieliśmy po prostu więcej szczęścia, że to nam dali ten tytuł. Przejdźmy dalej. Jak widzimy, P S G remisuje jeden do jednego z Arsenalem, więc wynik jeden do jednego to jest po prostu najpopularniejszy wynik w obecnej rundzie w Lidze Mistrzów. My mamy taki, wiecie, niecodzienny zero do zera, chociaż same remisy na razie, więc nic jeszcze nie jest pewne. Nikt nie wypracował sobie jakiejś zacnej przewagi. No, u nas zero do zera, w pozostałych meczach jeden do jednego, no. Same remisy. Zobaczymy, kto wyjdzie zwycięsko z meczów rewanżowych. Bo tutaj niekiedy wynik zero do zera w tamtych meczach może dać awans. Więc tam może być jednak obrona Częstochowy przez całe spotkanie. No w Bundeslidze nadal mamy drugie miejsce. Nic się nie zmienia, chociaż trzy drużyny mają drugie miejsce, pięćdziesiąt punktów i różnią się od siebie tylko bilansem bramkowym. Więc naprawdę końcówka sezonu w Bundeslidze może być bardzo ciekawa. Oj, bardzo. No i oczywiście przechodzimy dalej. Wielkimi krokami zbliża się mecz z Kolonią. Chcemy zdobyć trzy punkty, żeby nadal walczyć o zwycięstwo w Bundeslidze, bo to jest nasz cel. Chcemy wygrać te rozgrywki. Nie będzie łatwo, bo jest duża rywalizacja, ale możemy tego dokonać. Pora zaczynać spotkanie z Kolonią na wyjeździe. Bramkarz Kolonii wznowił grę, zobaczmy, podaje do Zollera. Ten wygrywa główkę, ale ta piłka spokojnie się do nas dotoczy, a my nabijemy sobie w ten sposób notę. Tym razem akcja Bayernu, zobaczmy. Lukas wycofuje piłkę do Lama, Philipp Lahm, do Sancheza, Sanchez, Alan, Boateng, Jerome Boateng jest już w polu karnym, centruje, Lewandowski jednak wykańcza fantastycznie tą akcję z lewej nogi, coś pięknego, wreszcie nasi napastnicy coś potrafią. W poprzednim materiale Thomas Müller, tym razem Robert Lewandowski, wreszcie nasi napastnicy są w formie. Bayern prowadzi na trudnym terenie w Kolonii jeden do zera. I zobaczmy, Olkowski rozpędza się prawym skrzydłem. Paweł Olkowski czy zacentruje w pole karne? Nie, podaje do Bittencourta, Bittencourt centruje na Zollera! A ten na całe szczęście nie trafia w bramkę. Mamy dużo szczęścia w tej sytuacji. I koniec spotkania. Rem-, je-, zwycięstwo jeden do zera. Już się przyzwyczaiłem do tych remisów, ale nie, jest zwycięstwo. Wygrywamy w Kolonii. I o to chodzi, to jest najważniejsze. Jeden strzał złapany, nota siedem przecinek jeden.
Czy jest tu jakaś ciekawa sytuacja? Jest to pudło Zollera. Możemy je zobaczyć. Dobra akcja Olkowskiego, podanie do Bittencourta. Bittencourt centruje. No i tutaj napastnik Kolonii nie zdołał zdobyć bramki. Mało mu brakło, szczerze. Jakby trafił pod tą poprzeczkę, to mielibyśmy problemy, no ale nie ma co gdybać, co by było gdyby. No Bayern dominował i w pełni zasłużenie wygrał to spotkanie. Widzieliście ten jeden niecelny strzał Kolonii? Dość groźny, ale jednak niecelny. Żeby wygrać, trzeba trafiać chociaż w bramkę. Zawodnikiem meczu Robert Lewandowski, więc dzisiaj polski odcinek. W pierwszym meczu zawodnikiem meczu Drągowski, w drugim Lewandowski. Jedna interwencja Drągowskiego, dwie Horna. Bramkarze no, nie mieli za dużo do roboty, ale co mogli, to bronili jednak. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu. Zobaczmy, jak zmieniła się sytuacja w Bundeslidze. Czy awansowaliśmy może na pierwsze miejsce, czy jednak nadal zajmujemy drugą lokatę. Bo jak widzieliśmy, Hoffenheim zwyciężyło dwa do zera, ale oni byli za nami i przegrywali z nami bilansem bramkowym. I tak jest, zajmujemy pierwsze miejsce w ligowej tabeli, ale Schalke ma jeszcze zaległy mecz, więc może wrócić na pozycję lidera. Wystarczy zwyciężyć. Nad Hoffenheim mamy przewagę tylko bramkową, więc trzeba grać dobrze. W następnym materiale czeka nas mecz z Barceloną i Nurembergą. No rywale cięż... znaczy Barcelona ciężka jest do ogrania, Norymberga już dużo łatwiejszy rywal, ale wiadomo, końcówka sezonu tutaj każda drużyna może z siebie wykrzesać sto dziesięć procent i żaden mecz już w lidze nie będzie łatwy. No w Lidze Mistrzów każdy mecz jest trudny, taka prawda. Tutaj każdy walczy o zwycięstwo, naprawdę jest to wyrównana stawka. Wszyscy mają mocny skład. No praktycznie tutaj nie ma już przypadkowej drużyny w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. Każdy dąży, żeby zwyciężyć w tych rozgrywkach. No nikt tutaj nie ma innego celu, no jakby, jakby mieli inny cel, to już by dawno odpadli, bo po prostu brakłoby im motywacji. A tutaj są już praktycznie same klasowe drużyny i miejmy nadzieję, że to my wygramy te rozgrywki. Więc jak coś, ludziska, już wam bardzo dziękuję za ten materiał, no i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się!